Cześć, w tym filmie spróbujemy dodać sobie drugi stopień wzmocnienia, ale może zanim to zrobimy, tutaj mamy źródło prądowe i możemy sobie w schemacie uprościć, wstawiając tutaj taki właśnie symbol. Zamiast całego tutaj układu wstawilibyśmy sobie symbol źródła prądowego, piszemy jakie natężenie prądu, pokazujemy kierunek prądu i to nam zastępuje, upraszcza cały schemat. Tutaj oczywiście ten rezystor mogliśmy podłączyć też nie tutaj do tej szyny sześć woltów, ale do masy. Mógłby być też większy rezystor, płynąłby mniejszy prąd, ale zostawimy to tak jak jest. Widzimy w tej chwili tutaj płynie prąd jeden miliamper, tu jeden miliamper, tu dwa miliampery, ponieważ mamy takie same potencjały. Tutaj mamy masę i tu też mamy masę, zatem takie samo jest napięcie między bazą a emiterem i tu też między bazą a emiterem. Zastanówmy się, co by się stało, gdybyśmy mieli tutaj sygnał ze składową stałą. Chcielibyśmy tą składową stałą odciąć, żeby tu potencjał z jednej strony nie wzrósł i zachwiana byłaby równowaga w tym układzie. Co powinniśmy wtedy zrobić? Spróbujmy podłączyć tutaj może ten sygnał ze składową stałą. W tym momencie powinniśmy tutaj podłączyć kondensator, który odetnie nam składową stałą, jeśli nie chcielibyśmy, żeby ona tutaj była dostępna. Zatem wstawmy kondensator. I czy układ teraz będzie pracował prawidłowo? Wiemy, że baza tranzystora musi być spolaryzowana prądem stałym, a tu stały prąd nie płynie, bo mamy kondensator, który stanowi blokadę dla prądu stałego. Co możemy tutaj zatem zrobić? No musimy dodać tutaj rezystor. Zatem dodajmy rezystor. Mamy tutaj rezystor, dodajmy masę. O i teraz, dopiero teraz może płynąć tutaj prąd bazy. Tutaj z tego potencjału wyższego tu do niższego i tu tą drogą. Powstanie tu pewne napięcie wejściowe. Może odłączmy sygnał. O i zobaczmy. Mamy tu pewien potencjał, tu mieliśmy zero i tu w tym momencie mamy minus osiem miliwoltów. Natomiast tutaj mamy zero woltów. Nie mamy tutaj równowagi tego układu. Nie jest w tej chwili żaden podawany sygnał, a już układ nie jest w równowadze. Tu jest mniejszy potencjał, tu jest większy. Co zatem należy zrobić, jeżeli chcemy zastosować taki układ, gdzie będzie odcinana składowa stała przez kondensator, żeby na samym starcie ten układ był już w równowadze? No oczywiście musimy też tutaj dodać rezystor. Zatem dodajemy rezystor jeden kilo.
I spójrzmy, w tym momencie ten układ jest w równowadze. Tu mamy potencjał minus dziesięć miliwoltów i tu też widzimy minus dziesięć miliwoltów, czyli na samym starcie płynie taki sam tutaj prąd przez jeden tranzystor i przez drugi tranzystor. Może wróćmy do układu bez sygnału i bez tych rezystorów. Zatem kasuję. Tu podłączamy masę i tu może też podłączymy masę, skasujemy ten kondensator. Spróbujmy teraz podłączyć tutaj drugi stopień wzmocnienia. Skorzystamy z tranzystora P N P. A tu widzę, że jest nierównowaga. Tu nie podłączyliśmy masę. O, teraz wszystko się zgadza. W tym momencie mamy około tutaj trzech woltów. Dlaczego w tym punkcie mamy trzy wolty? Dlatego, że tutaj mamy sześć woltów, płynie prąd jeden miliamper, jak widzimy, czyli spadają tu trzy wolty. Spójrzmy w prawy dolny róg, spadają tu trzy wolty i osiem tysięcznych. Zatem zostaje tutaj reszta z tych sześciu woltów, dwa i dziewięć dziesiątych wolta, czyli w tym punkcie bez sygnału mamy dwa i dziewięć dziesiątych wolta. Jeżeli podłączymy tutaj tranzystor, to jest tranzystor P N P, on różni się tym od tranzystora N P N, że tutaj mamy potencjał wyższy o sześć dziesiątych, tu niższy i prąd płynie w tym kierunku tutaj i z bazy też płynie w tym kierunku. Oczywiście prąd płynie z emitera do kolektora, jeżeli tranzystor jest aktywny, ale potencjał emitera jest o sześć dziesiątych wyższy około od potencjału bazy, a tu mamy odwrotnie. Potencjał bazy powinien być wyższy o około sześć dziesiątych od potencjału emitera i wtedy tranzystor jest w stanie aktywnym. Tak jak pamiętamy, tu mieliśmy około te trzy, niecałe trzy wolty, zatem tu w tym punkcie będzie trzy i sześć dziesiątych wolta. Jeżeli w tym punkcie będzie trzy i sześć dziesiątych wolta, to oznacza, że tu na rezystorze, który wstawimy, spadnie dwa i cztery dziesiąte wolta, czyli tu mamy sześć woltów, spadnie dwa i cztery dziesiąte wolta na rezystorze i tu będzie kolejne sześć dziesiątych wolta, zatem tu będą trzy wolty. Sprawdźmy, czy tak będzie. Może tutaj rezystor damy dziesięć kilo na ten moment. Dajmy tu jeszcze drugi rezystor kolektorowy.
O i spójrzmy, tu spada dwa i cztery dziesiąte wolta. Widzimy to w prawym dolnym rogu. Skoro tu mamy sześć woltów, tu spada dwa i cztery dziesiąte wolta, jak widzimy w prawym dolnym rogu. Tu spada sześć dziesiątych wolta, czyli tu mamy około trzech woltów. I to się zgadza, ponieważ tutaj na tym rezystorze prąd płynie jeden miliamper, jest, są trzy kiloomy, zatem tu spadają trzy wolty i tu mamy potencjał sześć woltów, spadają trzy wolty, zatem tutaj mamy potencjał trzy wolty. Widzimy, że tutaj ten potencjał wynosi dwa i cztery dziesiątych wolta na tym rezystorze, a chcielibyśmy, żeby prąd płynący przez ten rezystor, przez kolektor, tutaj przez emiter wynosił jeden miliamper. Zatem, aby płynął taki prąd, to musimy tutaj ustalić rezystancję około dwa i cztery dziesiąte kilo. Sprawdźmy, czy taki prąd będzie. I tak widzimy, prąd jest bliski jednego miliampera. Może troszkę się pobawmy. Oczywiście nie ma takich rezystorów, tak jak ja podaję tutaj wartości. No ale zobaczmy, jest ponad jeden miliamper. Jakiej wartości powinien być ten rezystor? No oczywiście chcemy wzmocnienie i tak samo jak wzmocnienie obliczamy dzieląc rezystancję rezystora kolektorowego, jeśli byłby tu rezystor emiterowy, to do rezystancji emiterowego. To tak samo tutaj w tym tranzystorze P N P rezystancję rezystora w kolektorze dzielimy przez rezystancję rezystora w emiterze. Zatem ta rezystancja powinna być większa. No wstawmy może tutaj trzy kilo i zobaczmy, co się w tym momencie dzieje. Mamy tu potencjał minus dwa i dziewięć dziesiątych wolta, a tu mamy potencjał trzy wolty. Tranzystor jest aktywny. Na co musimy tutaj zwrócić uwagę? Musimy uważać, aby tranzystor się nie nasycił. Kiedy tranzystor się nasyci? Tranzystor N P N się nasyci, jeżeli potencjał bazy będzie wyższy od potencjału kolektora. W tej chwili na bazie mamy tu zero woltów, tu na kolektorze mamy trzy wolty, zatem on się nie nasyci. Pamiętamy, może tutaj poszukam jeszcze diodę. Pamiętamy, że wyobrażaliśmy sobie, że tutaj jest jakby druga dioda i w momencie, gdyby na bazie był wyższy potencjał niż na kolektorze, to prąd będzie płynął w tym kierunku przez tą diodę i tranzystor się nasyci. W tym momencie potencjał jest niższy na bazie niż na kolektorze, zatem tranzystor się nie nasyca, prąd nie płynie w tym kierunku. A jaka sytuacja występuje tutaj na tym tranzystorze P N P? Tutaj możemy sobie wyobrazić, że mamy jakby taką diodę.
I w momencie, kiedy tutaj potencjał byłby wyższy niż potencjał na bazie, to ten tranzystor się nasyci, nie będzie działał prawidłowo, nie będzie wzmacniał i będzie po prostu, tak jak mówiłem, nasycony. Zatem do takiej sytuacji nie możemy dopuścić. W tym momencie potencjał tu jest niższy, tu jest wyższy i zatem prąd nie płynie jakby przez tą diodę, którą możemy sobie tu wyobrazić. Kiedy prąd będzie płynął w tym kierunku? Mamy tu jeden miliamper. Spadły na tym rezystorze trzy wolty. Mieliśmy tutaj minus sześć woltów. Spadły trzy. Zatem tu mamy prawie minus potencjał minus trzy. Kiedy potencjał będzie tutaj zero, czyli jeszcze wyższy. Jak będzie tu potencjał zero, to będzie wyższy od tego minus dwa i dziewięć dziesiątych, który widzimy w prawym dolnym rogu. Oczywiście jak damy większy rezystor, damy około pięć na przykład i pięć dziesiątych, to patrzymy, jeszcze jest minus trzysta sześćdziesiąt dwa miliwolty, bo na rezystorze pięć i pięć dziesiątych przy prądzie jeden, ponad jeden miliamper spadło pięć i sześć dziesiątych wolta. Jak spadnie sześć woltów, to potencjał się podwyższy i będzie zerowy. W tej chwili jest minus trzysta sześćdziesiąt dwa miliwolty. Jak spadnie całe sześć woltów, to tu będzie zero woltów i się podwyższy. Czy może spaść tu więcej niż sześć woltów? Oczywiście może. Jak rezystancja tutaj będzie większa niż, dużo większa niż te sześć kilo, w tej chwili jest sześć kilo. O, i widzimy, że spadło tu już więcej niż sześć woltów. Tak spadło sześć i piętnaście tysięcznych wolta. Czyli jeżeli damy rezystancję dużo większą, to cały czas potencjał będzie się tutaj podnosił. Tu w tym punkcie będzie się podnosił. W tej chwili wynosi już na plusie jeden i sto siedemdziesiąt pięć tysięcznych wolta. On się podnosi i musimy uważać, żeby ten tranzystor się nie nasycił. Tu mamy potencjał trzy wolty, tu mamy potencjał jeden i sto siedemdziesiąt pięć tysięcznych wolta. Jak damy jeszcze większy rezystor, o, to tu mamy trzy i dwie dziesiąte wolta, a tu mamy trzy i zero dziesiątych wolta. I tranzystor jest już nasycony, dlatego że ten potencjał jest wyższy od tego potencjału. Zatem musimy tak dobrać tu odpowiedni rezystor, uwzględniając to, że jak dodamy sygnał, to prąd tutaj się zwiększy i tak musimy dać taką rezerwę, żeby ten zwiększony prąd nie spowodował, że ten potencjał będzie wyższy od tego potencjału. Jak damy sobie tutaj około sześć kilo, To mamy tutaj potencjał minus pięćdziesiąt cztery miliwolty, tu mamy trzy wolty, no tu możemy powiedzieć, że mamy na przykład zero woltów, zatem mamy różnicę trzy wolty i nawet jak dodamy tu sygnał, to ten większy prąd kolektora nie spowoduje, że nam się potencjał aż tak dużo podniesie, że tranzystor nam się tutaj nasyci. Może dodajmy teraz tutaj sygnał. Zobaczmy. Aha, jest tu jeszcze składowa stała, zatem wpiszmy zero. I zobaczymy, jaki będzie tutaj sygnał na wyjściu. Dajmy może kondensator, rezystor, masa jeszcze tu by się przydała i tu mamy wyjście. Zatem zobaczymy, jakie będzie wzmocnienie tutaj tego sygnału wejściowego. Może spójrzmy na sygnał wejściowy. Mamy sygnał wejściowy jeden miliwolt. Dopasowujemy skalę, tak aby na całym tutaj tym ekranie był ten sygnał widoczny. I zobaczmy, jaki jest sygnał tutaj na wyjściu. Też może dopasujmy tutaj skalę. Skróciłem troszkę tą prezentację. Ona dosyć długo trwała, ponieważ tutaj mamy rezystor dużej wartości, kondensator. Moglibyśmy dać mniejszy rezystor czy mniejszy kondensator, szybciej ta animacja by przebiegła, ale amplituda nie byłaby tak duża. On musi być tu duży, ponieważ ten rezystor jest połączony równolegle z tym rezystorem i ta łączna wypadkowa rezystancja to jest ta rezystancja, która jest dzielona przez rezystancję emitera i to, je, i to daje wartość wzmocnienia. Policzmy może sobie zatem, jakie to wzmocnienie powinno być. Tutaj równolegle połączenie tego rezystora z tym rezystorem to daje około pięć i dwadzieścia osiem setnych kilooma. Weźmy może kalkulator. pięć przecinek dwadzieścia osiem i dzielimy, czyli rezystancję kolektora, dzielimy przez rezystancję emitera. Ona tu wynosi dwa i trzy dziesiąte kilooma. Powinniśmy jeszcze dodać tutaj rezystancję do tej emiterowej rezystancji złącza baza-emiter, która dla jednego miliampera wynosi dwadzieścia pięć ohmów, ale zostawmy, niech będzie dwa przecinek trzy kilo, zatem podzielmy przez dwa przecinek trzy kilo.
To się równa dwa przecinek dwa. Wcześniej mieliśmy wzmocnienie tutaj sześćdziesiąt. Też nie było sześćdziesiąt, ponieważ mieliśmy tu na wyjściu ten rezystor kolektorowy był połączony równolegle z innym rezystorem. Dopiero wtedy było wyjście i dlatego też to wzmocnienie było równe sześćdziesiąt, ale policzmy, że wynosi na przykład sześćdziesiąt, czyli razy sześćdziesiąt i powinien nam sygnał wyjść około sto trzydzieści siedem miliwoltów. Mamy około sto dwadzieścia dziewięć miliwoltów. Czy ten sygnał tu na wyjściu mógłby być jeszcze większy? Oczywiście tu nie dojdzie do nasycenia, bo różnica była trzech woltów, a tu sygnał podnosi nam się tylko około sto dwadzieścia dziewięć miliwoltów. Ale czy to wzmocnienie mogło być tutaj jeszcze większe? Oczywiście, że może być. Tak jak mówiłem, wzmocnienie to jest stosunek tej rezystancji do tej rezystancji i gdyby tego rezystora nie było, byłaby tylko ta rezystancja złącza baza-emiter, no to ten wynik byłby dużo większy, wzmocnienie byłoby dużo większe. Czy możemy tutaj jakoś wyeliminować ten rezystor? Możemy, stawiając tutaj kondensator. Prąd zmienny będzie traktował kondensator jako zwarcie, ponieważ tu będzie mniejszy opór niż przez rezystor i on będzie sobie tędy płynął i wzmocnienie dlatego powinno być dużo większe. I tu mamy nowy przebieg i za chwilę zobaczymy, jak to wzmocnienie tutaj się będzie kształtowało. I mamy tu około siedemset pięćdziesiąt miliwoltów. To jeszcze nie zagraża tutaj temu, aby tranzystor się nasycił. Ta różnica jest jeszcze, tutaj mamy tak na plusie siedemset, tu mamy trzy, siedemset miliwoltów oczywiście, tu mamy trzy wolty na plusie, także tu ponad dwa wolty jeszcze jest różnicy. Ale gdybyśmy tutaj dali dużo większy rezystor, to ten tranzystor by się nasycił. W kolejnym filmie zastanowimy się, czy w tym momencie możemy już regulować sobie stopień wzmocnienia, dodając sprzężenie zwrotne. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.